Hej, cześć, siemanko mordeczki, z tej strony Drobix, a w dzisiejszym odcinku zrekrutuję dwie bądź trzy osoby do właśnie teamu THC. Zagramy 1 na 1 na boksach do 3. Mam nadzieję, że przegram, że trafię na takie osoby, które mnie po prostu rozwalą do zera, żeby jak najlepsze osoby w tym teamie uczestniczyły, na pewno lepsze ode mnie, bo co widzicie, no 1330 punktów na arenie, czyli to nie jest zbyt dużo, nie gram też areny, ale nawet gdybym grał, to bym pewnie nie miał więcej niż 3K punktów, więc no. Ale na wstępie odcinka, bo ostatnio słabo nam idzie z tymi łapeczkami do góry, to czat 150 łapeczek i rekrutuję kolejne osoby na odcinku. Mam nadzieję, że właśnie taki odcinek się spoko przyjmie, że wam się spodoba. Nie zapomnijcie również o subskrypcji. Napiszcie w komentarzu hashtag team thc, a ja wylosuję po prostu jakiś komentarz, który wygra 20 zł PaySafeCard, więc kolejny konkursik w dzisiejszym odcinku. Dobra wariaty, ja już wam nie przedłużam. Pamiętajcie, nagrywajcie odcinki do hashtag team thc. Ja oczywiście wszystko będę komentował i bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Ey, ey, Tap sein Flow zu krank, häng mit Jungs, Bro, Gibbets auf Parkbank. Alles bleibt entspannt, ich wechsle in den sechsten Gang. Gib mir ein paar Jahre und das Land kennt meinen Namen. Und dann alle, die mir nicht gönnen, ja, ihr könnt an meinen Schwanz. Yoshi, bin ein Moshpit, Dicker, straight Alprazolam. AirPods in den Ohren, höre gerade Rara an. RB30, Dicker, ja, ich fahre mit der Bahn. Bin der Beste in meinem Film, ja, nenn mich Jackie Chan.
Okej, mordeczki, jesteśmy z pierwszą osobą, którą będziemy dzisiaj rekrutować.
Witam, witam.
Bejni Fishy, możesz się byku właśnie przedstawić, tam powiedzieć, ile masz lat. I zagramy 3 do 3 w boksy i w zależności, czy ja wygram, czy ty wygrasz, to raczej zobaczę, jak grasz i powiem ci po prostu, czy się do teamku dostajesz, czy nie. To możesz tutaj opowiedzieć o sobie kilka rzeczy, bo odcinek już twój oglądałem. Grasz dobrze, tylko jakość ta mi się trochę nie podobała, nie wiem, czy tak specjalnie miało być, czy nie, ale...
No, ogólnie to mam tak. Mam 13 lat, gram od pierwszego sezonu, na padzie grałem wtedy, a na klawiaturze gram od tego Halloween.
Ehe. A teraz grasz na kompie.
Tak.
Dobra. Kurde, tak chcecie porobić i tak trochę mi to nie wychodzi. <laughs> Dobra, to powiedz mi, wariacie. O kurde, ale edycję to masz dobrą.
No, trochę ćwiczyłem dzisiaj akurat.
Powiedz mi, wariacie, czy byłeś kiedykolwiek w jakimś teamie, albo czy na przykład robiłeś kiedyś, czy to jest twój pierwszy taki odcinek z rekrutacji?
Z rekrutacji to pierwszy odcinek, ale w teamie byłem.
Tak? A w jakim? W jakimś takim rozpoznawalnym troszeczkę, czy taki jakiś tam ze znajomymi tworzyłeś jakiś tam team?
No, taki pomiędzy. To miał być taki za niedługo półprofesjonalny team, tylko grafika nie mogliśmy znaleźć, bo kolega skończył.
Aha, czaję, czaję. Kurde, coś tutaj nam długo ta gierka, coś czuję, że będzie tutaj długo grana. Bo jak widzę, o, ale już chyba tutaj skończysz moją przygodę.
No, Ja akurat maców nie mam, więc...
O, to lepiej dla mnie. Dobra.
O Jezu,
1-0, ale powiem ci, wariacie, że naprawdę edycję to ty masz znakomitą wręcz. Ja edytuję tak... Jak edytuję, nie grałem może mega długo w Fortnite'a, bo od niedawna gram w Fortnite'a znowu. Ale edytujesz mega szybko. To już jest wielki plusik dla ciebie.
no bo dużo. I ogólnie to jakość na filmiku była dlatego taka, bo nie mam jakiegoś super laptopa dobrego.
Ehe.
Kupowałem 4 lata temu.
Oj, oj, problemy Najmana.
Co jest? Nie trafiłem ten.
No 2-0.
No.
Ale no chyba tutaj punkcik będzie jakiś.
Coś mi nie idzie.
<laughs> No.
Może to też dlatego, że trochę się stresuję, ale...
Nie masz wreszcie czym się stresować. Nie mam też takiej oglądalności wielkiej teraz, żeby się czym stresować. Oczywiście fajnie, że możemy sobie zagrać, mogę tak sprawdzić, bo nie powiem, że nie ten team mega się cieszę, że mam ten team znowu Fortnite, bo po prostu fajnie się przy tym bawię, rekrutując na przykład teraz ciebie. Też gram z... Dobra, czekaj. Ojej, tutaj troszeczkę mój błąd. Ty, ale serio, dzisiaj tam chyba dobry dzień w Fortnite, bo się pocę jak nigdy dotąd. Dobrze mi po prostu idzie.
No też tak sądzę, że dzisiaj ci jakoś tak wyśmienicie idzie.
No ale punkcik chyba tutaj będzie dla ciebie już teraz w tej rundzie zgarnięty.
O, ja maców nie mam, więc...
Bo ty mega szybko i dobrze budujesz. I gdyby nie ograniczona ilość maców, to nie wiem, co by się tutaj ze mną stało.
Może się... O Jezus, jaki to...
Chciałem powiedzieć, że dam ci ten jeden punkt, ale rozwaliłeś mnie tutaj, nie powiem, że nie. Troszeczkę już się podjarałem. No nie, no nie jest źle, wariacie. Wydaje mi się, że tak jak ci pisałem pod w sumie odcineczkiem, że Team THC oczywiście jest otwarty dla ciebie, bo fajnie mi się tam spodobało, więc w niku możesz mieć.
Tak.
Rangę oczywiście ci też dam, z tego co widzę grasz. Zobaczymy jeszcze, bo może wszystko się odwrócić i możesz jeszcze tutaj mnie rozwalić. Dlatego na razie jeszcze nic nie mówię. No widzisz, co ty robisz, wariacie? Trzeba, tylko chyba musiałeś się rozgrzać. A grałeś już dzisiaj coś?
No, wbiłem tak 40 minut temu.
Oj. No zobacz, kurczę. Dobra, tutaj trzeba teraz przytryhardować, bo się tutaj zbyt dużo dzieje.
Co się stało? O.
No i wariacie 2-2. Leci chyba comeback.
No. No chyba tak.
Jest mega ładnie, mega ładnie. A powiedz mi, na przykład grałeś wczoraj ten turniej Podłoga to lawa?
Chciałem go grać i grałem go z randomami, tak bardziej, ale jak widziałem, co się na tym turnieju dzieje, to odechciało mi się.
Tak.
No i poszedłem na YouTube'a.
Kurczę, tutaj teraz troszeczkę mało mówię, bo chcę się skupić. Bo jak przegram teraz, to będzie troszeczkę, no niezbyt dobrze, a dwie gierki wygrałem i byłem pewny, że to już jest nasza gierka. Tutaj poleciało, o kurde! Tym bardziej to jest, kurde, boksowanie. Dobra, no on mnie w swoim boksie cały czas zamyka, no kurde, dobrze ziomeczek gra. Dobra, to był wielki błąd z mojej strony.
O Jezu, pompa nieprzeładowana. Znowu?
No i wygrałeś, wariacie! No co powiedzieć.
No.
Z 2-0 widzisz i tutaj chyba naprawdę byłeś zestresowany, bo rozwaliłeś mi ładnie.
O.
No to co, to tym bardziej jak ze mną wygrałeś. Nie mam nic po prostu do powiedzenia, jak zaraz dać ci po prostu rangę i zawitać cię w teamie THC.
Hey, it's another way. All my niggas on go, and I hope that you know it. I can't even close my eyes, and I don't know why. Guess I don't like surprises. I can't even stay away from the game that I play. They gon' know us today, yeah. Hey, can I pop shit? I might bottom on the low, but I top shit. Switch the genre on you hoes, do a rocket. I got the biggest down song, fuck the charts, I don't need a
Dobra, mamy teraz drugą osóbkę tutaj, Nick Chlebek Tostowy. Możesz się, wariacie, przywitać, tam powiedzieć, ile masz lat, od kiedy grasz w Fortnite'a, takie informacje potrzebne.
No to ogólnie to jestem Chlebek, gram od piątego sezonu, od pierwszego chapteru i mam 13 lat.
Mhm. A. <laughs> Słychać trochę na starszego, nie powiem, że nie, bo przed chwilą też grałem z osobą, która miała 13 lat.
No, z kim?
I z osobą, która nagrała odcinek, nie pamiętam dokładnie niku, Bejni Fishy czy jakoś tak.
Sadim? A, okej.
Ojejciu. Kurde, nie pamiętam właśnie jaki ty nagrałeś odcineczek i nie pamiętam za bardzo jak grasz, więc też nie zobaczyłem tego, więc też nie wiem czego mogę się spodziewać.
Plus.
Mówię, będę mogę trochę PPG game'u, mogę mieć trochę PPG game'a, ale ogólnie to nie powinno być źle.
Jak? A powiedz mi, wariacie, byłeś kiedyś w jakimś teamie na przykład w Fortnite, czy tak pierwszy raz?
Byłem. Byłem.
Byłeś i ten, a jakiś taki znany, czy jakiś tam ze znajomymi?
RVR.
RVR to jest...
Drobixa.
A.
Nie wiem, czy kojarzysz. A, bo ja maców nie mam.
No, trudno by nie kojarzyć, jak chłop ma prawie taki nick co ja, ale... Ale no tutaj to chyba dostanę w pierdziel i to ostry, coś tak się na to zapowiada po pierwszej rundzie.
Nie, raczej nie.
<laughs>
Jestem trochę tak, nie wiem, dziwnie się czuję. Mam zimne łapy strasznie.
A powiedz mi, wariacie, ty grasz na Playce, na kompie, na Xboxie, czy...
Nie, na kompie, na klawie. O, ile masz pingu?
Ja mam, wariacie, pingu... A nie mam, nie wiem ile mam pingu. Ale mnie nosek zaswędził. Kurde, no co jest? Albo nie potrafię dzisiaj grać, albo po prostu aż tak ci dobrze idzie.
Nie, to raczej ty nie potrafisz dzisiaj grać. Znaczy nie wiem, czuję się w tym momencie jak bot tak. Znaczy bez obrazy, że dobrze grasz, ale wiesz co chodzi.
<laughs> Kurczę, tutaj... Ale tamten ziomeczek, ja z nim wygrywałem 2-0, przegrałem 3-2. Tutaj zawsze też można.
Trochę box, taki mini box się O, ship to twoje. Mówię, mam trochę PPG ma.
Kurde, no. Tutaj szybciutko mnie robisz. Ojejciu, mi się już tutaj wydaje, że z porównaniem do wcześniejszego gracza tutaj chyba będzie bez porównania.
Nie wiem.
Zresztą już co było chyba widać po nagranym odcinku.
A czy nie wiem, czy oglądałeś w ogóle?
Oglądałem przed sekundką, wiesz, raczej... A, dobra, bo ty jesteś osobą, która to...
A.
Dobra. Oglądałem nie cały, szczerze ci powiem.
O, stary zostawiłem. I nie wiem, co zrobiłem.
Ale oglądałem.
O, spoko.
Jest jeszcze jedna osoba, która też mega dobrze gra, której mi się mega odcinek spodobał, ale...
O, Adi, Adi, Adi.
Tak, ale nie chciała wystąpić, bo mówiła, że ma troszeczkę wysoki głos i no.
Ma słabe mikro, trochę.
A co, to jest jakiś twój znajomy?
No, znaczy ma trochę słabe mikro. Aha.
A, no to kozacko. A czemu z teamu tego wcześniejszego, jak on tam miał? RVR odszedłeś?
On się rozpadł.
Dobra, nie mam pytań.
20?
Dobra, nie mam pytań.
Nie.
No.